Rozmowa o dziewiątej.
Karolina Kamińska, dzień dobry, a moim i Państwa gościem jest Agnieszka Żeromska Michniewicz, kierownik Centrum Symulacji Medycznej Collegium Medicum Uniwersytetu Zielonogórskiego. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
I o Centrum Symulacji Medycznej porozmawiamy. Ono już funkcjonuje od dwa tysiące dziewiętnastego roku, mija sześć lat. Jeżeli byśmy mogli powiedzieć, to taki troszeczkę szpital w pigułce, gdzie uczą się przyszli lekarze. Więc co nowego w centrum, bo słyszałam, że szykują się spore inwestycje.
Tak, zgadza się. Centrum dostanie wyposażenie w ramach Centrum Nauk Przedklinicznych. Taki duży projekt Uniwersytetu Zielonogórskiego i ta część symulacyjna będzie dotyczyła takich pracowni typ-, typowej wirtualnej rzeczywistości.
Co to oznacza?
To to oznacza, że powstaną trzy takie główne pracownie. Pracownia laparoskopii, pracownia endoskopii oraz pracownia U S G z zaawansowanymi symulatorami, które świetnie symulują tak naprawdę kliniczny sprzęt z tych obszarów. Oczywiście wszystkie sale będą okamerowane i będzie można sterować tymi sesjami również z pomieszczenia sterującego.
W jaki sposób to się różni od tej edukacji, która była stosowana dotychczas? Jaką wartością dodaną będzie ten sprzęt w edukacji studentów?
Przede wszystkim chodzi nam, żeby na tym poziomie przeddyplomowym studenci już też mieli styczność z taką diagnostyką nowoczesną. Ona już jest od wielu lat w medycynie, natomiast jeżeli chodzi o ten obszar symulacji, u nas tego brakowało. Nie ukrywam, że przy pierwszym projekcie, który pisałam dla kierunku lekarskiego, chciałam utworzyć już od razu tą pracownię wirtualnej rzeczywistości. Wtedy jeszcze nie dostaliśmy zgody, byliśmy początkującym, bardzo młodym kierunkiem, więc trzeba było się skupić na podstawach. Natomiast tutaj będziemy, studenci będą mieli styczność już z nowoczesną diagnostyką, też z nowoczesnymi zabiegami, jeżeli chodzi o laparoskopię. Chcielibyśmy, żeby to szło jakby równolegle do rozwoju onkologicznego centrum tutaj w Lubuskim, który ma powstać u nas w Zielonej Górze. I zachęcić też tą kadrę potem przyszłą do pozostania tutaj w tym ośrodku. Jeżeli równolegle i kompatybilnie będziemy prowadzić tą edukację i również rozwój kliniczny, mamy szansę stać się naprawdę wiodącym ośrodkiem.
I to jest tak naprawdę spójne z filozofią promowaną w województwie lubuskim, bo stawiamy między innymi na leczenie onkologiczne i ten sprzęt, który się pojawi, także na te potrzeby odpowiada.
Tak, zdecydowanie tutaj pierwszym takim naszym założeniem najważniejszym w tym projekcie jest realizacja tych scenariuszy onkologicznych z naciskiem na to, żeby jak prawidłowo nauczyć się diagnozować, ale też przeprowadzać zabiegi w tym obszarze. Wiadomo, ten obszar onkologii jest bardzo duży, ta specyfika, jeżeli chodzi o, o przepływ pacjentów, jest bardzo duża i będzie jeszcze pewnie większa, więc tutaj musimy iść jakby do przodu też i być odpowiedzią, jeżeli chodzi o okres, zakres medycyny i edukacji medycznej.
No to pytanie się pojawia, to kiedy z tego sprzętu studenci będą mogli już skorzystać?
Mam nadzieję, że w semestrze letnim będziemy, teraz jesteśmy w trakcie realizacji i finalizacji postępowań przetargowych, dostawy, instalacji, szkolenia. Myślę, że semestr letni może uda się już nam zrealizować pierwsze scenariusze, bo też musimy przygotować kadrę dydaktyczną i nową bazę scenariuszy pod tym kątem.
Pamiętam, jak rozmawiałyśmy w dwa tysiące osiemnastym roku, w dwa tysiące siedemnastym roku, kiedy Centrum Symulacji Medycznej było tylko zamysłem. W dwa tysiące dziewiętnastym roku ono już ruszyło. Co przez ten czas wydarzyło się w centrum? Ilu studentów przeszło przez mury centrum?
Myślę, że jeżeli chodzi o kierunek lekarski, to około siedmiuset. Tak już od, biorąc pod uwagę, że czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego rozpoczęliśmy pierwsze zajęcia w Centrum Symulacji dla kierunku lekarskiego. Także to jest całkiem sporo. Oczywiście każdy rok akademicki zwiększamy ilość godzin zajęć w symulacji i tak naprawdę od pierwszego do szóstego roku już te zajęcia się odbywają, nawet z nauk podstawowych jak biochemia. Mamy taki sprzęt, takie wyposażenie, które umożliwia realizację tych zajęć w postaci praktycznej metodami symulacji. Więc to jest taki dla nas bardzo duży sukces, jeżeli chodzi o zachęcenie też i wykształcenie tej kadry w tej nowej metodologii do prowadzenia zajęć technikami symulacji. Widzę, że bardzo dużo młodej kadry lekarskiej jest zainteresowana i często jest tak, że się wręcz zarażają tą pasją symulacji medycznej.
No, doszły mnie informacje, że Centrum Symulacji Medycznej w Zielonej Górze to takie wzorcowe centrum, bo podpowiada pani również innym placówkom w kraju, jak takie centra otwierać.
Tak, mam przyjemność współpracować również z Uniwersytetem Adama Mickiewicza w Poznaniu oraz z Uniwersytetem Kaliskim i wspomagać tutaj jako w roli eksperta budowania infrastruktury Centrum Symulacji Medycznej, wyposażania przez cały ten proceder, który aż do, do instalacji szkoleń, ale również przygotowania kadry dydaktycznej, zatrudniania kadry, całej struktury, jeżeli chodzi o funkcjonowanie Centrów Symulacji Medycznej. Jest to moją ogromną pasją, lubię to. Uwielbiam tworzyć też struktury tej jednostki i też odpowiadać na wyzwania takie typowo akademickie, jeżeli chodzi o problemy, z którymi się wiąże realizacja zajęć na uniwersytetach.
Czyli możemy powiedzieć, że Zielona Góra była takim w Polsce prekursorem, takim drogowskazem, jak to zrobić fajnie i dobrze?
Zielona Góra jest mi bliska, bo jestem rodowitą zielonogórzanką, więc tutaj troszeczkę taki do siebie odniesień wprowadzę. I Zielona Góra i Centrum Symulacji w Zielonej Górze jest takim moim prawdziwym dzieckiem, chociaż nie ukrywam, że wcześniej realizowałam już projekty na centra symulacji w innych, w innych miastach. Ale tutaj tak, starałam się tak to stworzyć i zobaczyć też tak naprawdę, umożliwiło mi to też obserwację, co możemy zmienić, co możemy unowocześnić, z jakimi problemami się borykamy, czyli poszukania też dróg rozwiązania ich i to też dało duże doświadczenie w tym obszarze, więc pewnie stało się to dla mnie o tyle łatwiej do przewidzenia przy następnych, przy następnych projektach, żeby uniknąć pewnych sytuacji, które będą bardzo trudne.
No właśnie, w Centrum Symulacji Medycznej, tak jak pani wspomniała, już edukowało się około siedmiuset do ośmiuset studentów. To jest miejsce, gdzie oni zdobywają wiedzę, ale także miejsce, gdzie są egzaminowani. I tutaj ten obiektywizm, myślę, że jest bardzo, bardzo ważny, bo nie każdy miał szansę widzieć, jak to centrum wygląda od kulis, ale dydaktycy, wykładowcy oceniają umiejętności zza szyby weneckiej. To też powoduje, że te warunki pracy studentów i egzaminowania studentów są przybliżone do tych realnych.
Tak, zgadza się. No też jeżeli chodzi o egzamin, o którym tu pani redaktor wspomniała, egzamin O S C I, tak zwany ten obiektywny, ustrukturyzowany egzamin kliniczny, jest uwieńczeniem zajęć w symulacji. Zawsze staram się też wszystkich, którzy poruszają ten temat, uwrażliwić na to, że to jest uwieńczenie zajęć w symulacji, czyli egzaminujemy z tego, co przeprowadziliśmy w ramach zajęć w warunkach symulowanych. Nie możemy tego zrobić, zaskakiwać studentów ad hoc jakimiś umiejętnościami, które nie zostały przećwiczone.
Ad hoc.
I teraz to, co jest najważniejsze, to jest obiektywizm, standaryzacja i to, że tak naprawdę zarówno zajęcia w symulacji, jak i egzamin O S C I zbliżają się do tego, żeby jak najbardziej były sprawiedliwe. Czyli jeżeli student wchodzi do sali, jest nagrywany i jego głos, obraz jest zgrywany tutaj na nasze serwery, to też widać jednoznacznie, czy dana umiejętność została wykonana, czy dana, dana procedura została wykonana prawidłowo, czy nie. I to też ma jakby odsunąć ten subiektywizm w nauczaniu, który często gdzieś tam w tradycyjnych metodach się pojawia.
Ale to centrum ma także zachęcać młodych ludzi, żeby w przyszłości pomyśleć o kierunkach lekarskich. Co mam na myśli? Zapraszacie między innymi uczniów, którzy po pierwsze z jednej strony mogą obejrzeć, jak to centrum wygląda, ale też zdobyć troszeczkę tej wiedzy praktycznej, jak chociażby pierwsza pomoc.
Tak, taką moją ideą zawsze było, żeby przy tych kursach, żeby przy odwiedzinach centrum, żeby centrum nie stało się takim nowoczesnym muzeum do odwiedzania. Szczerze mówiąc, mam, jestem bardzo sceptyczna do takich pomysłów, więc połączyliśmy to z kursami B L S. No nie tylko B L S-u, bo tak naprawdę chodzi nam o w ogóle zabezpieczenie sytuacji, która jest nagła na ulicy, może się wydarzyć, tak żeby młodzi ludzie potrafili się zachować odpowiednio i odpowiedzialnie. Poszerzyliśmy też tą wiedzę o informacje o udarach, ale też o tym, gdzie udać się z czym, gdzie na pogotowie, gdzie na S O R, gdzie kiedy do, do lekarza rodzinnego. Więc tutaj połączenie tego, to przede wszystkim ten wymiar taki społeczny dla mnie jest ważny, ale też stanowi na pewno bazę taką promocyjną, bo dużo młodych ludzi często jest przed wyborem, czy profilu klasy, czy potem już pod koniec liceum profilu, jak i na jakie studia, żeby zobaczyli sobie, jak przyszłe kadry medyczne, bo to nie tylko lekarski, w jakich warunkach ćwiczą i jak są realizowane zajęcia.
Zielona Góra będzie gospodarzem ogólnopolskiej konferencji Medsim. To ważne wydarzenie, trwają przygotowania. Czego ta konferencja będzie dotyczyła?
No przede wszystkim symulacji. To jest taka coroczna konferencja, ogólnopolska konferencja symulacji medycznej i w przyszłym roku zostaliśmy wytypowani jako ośrodek, który będzie realizował. Konferencja odbędzie się w dniach dziewiątego jedenastego września przyszłego roku. Zależało mi, żeby to było w okresie, kiedy mamy Dni Zielonej Góry, żeby promoc-, promować nasze miasto i nasz region. A symulacja, no tutaj akurat jeżeli chodzi o MedSim, będzie dotyczyło no, na pewno kompetencji komunikacyjnych, bo to jest temat, który bardzo jest podnoszony teraz w, warunk- w kształceniu medyków, ale również chcę wprowadzić element wojskowości, bo symulacja też nie może uciec od tego. Musimy wiedzieć, jak kształcić medyków w przypadku konfliktu zbrojnego. Musimy wiedzieć też w obecnej sytuacji geopolitycznej, jak się zachować też w takich warunkach, więc chcemy też temu poświęcić kilka paneli. Będą ciekawi goście na pewno.
Z jednej strony kilka paneli, a z drugiej strony już w środę podpisanie ważnej umowy a propos wojska.
Tak, zgadza się. W, w środę podpisujemy, dziewiętnastego listopada podpisujemy po rocznym do, doprecyzowaniu umowy naszą współpracę z piętnastą Lubuską Brygadą Obrony Terytorialnej ze Skwierzyny i tutaj też wymiana taka barterowa doświadczeń, wspólne warsztaty, też konferencje, więc tutaj Medsim na pewno też będzie obszarem, gdzie ta nasza współpraca się e, ujawni. E, Także tutaj dużo ciekawych wymian takich zarówno tych militarnych, jak i medycznych wzajemnie.
No to tak króciutko jeszcze na koniec. Co wojsko będzie mogło zaczerpnąć od was i co wy będziecie mogli zaczerpnąć od wojska, jeżeli chodzi o wiedzę?
Na pewno jeżeli chodzi o ten element wojskowości, który chcemy wprowadzić do kształcenia medyków, bo bardzo duże zainteresowanie jest ze strony studentów tym obszarem, zarówno na kierunkach lekarskich, jak i pielęgniarstwie i ratownictwie medycznym. Dla wojska na pewno ten obszar liźnięcia tej medycyny i tego, jak różne procedury też również w cywilu wyglądają, bo to też o to chodzi. Nie? Także tutaj ta wymiana wspólna będzie na tym polegała.
Ba-
Ćwiczenia, warsztaty, symulacje.
Bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Przypomnę, że moim i Państwa gościem była Agnieszka Żeromska Michniewicz, kierownik Centrum Symulacji Medycznej Collegium Medicum Uniwersytetu Zielonogórskiego. Pani kierownik, bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Rozmowa o dziewiątej.